Cześć wam, z tej strony QrChuck, witam was bardzo serdecznie, ze mną Snowman tutaj.
Cześć.
Studenci dzienni Politechnika, bo nie ma internetu, gramy w grę komputerową. Snowman jest mistrzem tej gry komputerowej, bo wygrał zawody informatyczne u siebie w klasie. W grę komputerową.
Dawno temu i nieprawda.
Ale ja gram pierwszy, bo Mistrzostwo Świata się mi należy. I gram, to jest taka gra, co się chodzi dinozaurem, czyli moje ulubione. Że o, przeskakiwać kaktusy. I kto nabije większy wynik, ten wygrywa loda od drugiej osoby, która przegrała na przykład. Tak możemy to rozwiązać. Do ilu gramy rundek?
Piszcie w komentarzach, że ta nagroda nie jest prawdziwa i nie. Ja się tak nie bawię.
To jest prawda. Wcześniej tak graliśmy i mu się podobało. Oczywiście teraz nie chcę przegrać, wiecie. Wcześniej przegrał.
Tego nie było na wizji.
Mam nagranie, tylko że nie udostępniłem jeszcze.
Nie ma. Nic się tu nie działo.
Będzie w piątek.
Nieprawda.
No jak widzicie, internetu jeszcze nie mamy, bo pani właścicielka stwierdziła, że nie będzie do nas przychodzić, bo nas nie lubi, ale płacić za to też nie musimy.
To jest największa rozrywka na studiach.
Tak.
Polecam.
I ćwiczenia z analizy. <laughs> Żaden nie zrobi.
Do analiza analizą, ale logika.
A masz też tak samo, że oczy ci się przy tym mienią? Szczególnie jak się kurwa zmienia na noc.
Nie.
Tak mnie oczy przy tym bolą.
Przepraszam bardzo. Mistrzowie nie mają takich problemów, tak?
No tak. Jeszcze trzeba to jakiegoś mistrza znaleźć.
Dobra, zamknij mord.
Kurwa. Ale to jest głupie. W ogóle pterodaktyle, że niby tyranozaurowi coś zrobią. Oni chyba w tą grę nigdy nie grali. Dobra, dawaj, dawaj, a on się rozpędza, nie?
Mhm.
Myk.
O to chodzi w tych grach komputerowych.
A była kiedyś taka gra, tylko to było na gry.pl chyba. Dino Rush czy jakoś tak. Tam się biegło i w ogóle to była bardzo rozwinięta gra. Jak na grę komputerową, przeglądarkową. Fuck. Dobra, nie mogę gadać i komentować, to może później wam opowiem.
Nie wiem, jak się nazywało, ale tych gier była masa.
Ale to było takie, wiesz, dobra.
Aha.
1455, proszę, proszę być...
To się z pacjentem zaczynało?
Nie wiem, mogę kliknąć. Mogę?
No.
Z palcem też się coś robi?
Nie wiem, chyba się odświeża tą grę.
A, to nie. No, to była taka gra, że tak samo się biegło dinozaurem, tylko to było bardziej, wiecie, różne mapki i tak dalej i można było jajka zdobywać, wtedy inne dinozaury były, przyspieszenia, lawa, wulkany, było zajebiste. Jak ktoś znajdzie tą grę, to też mogę zrobić loda na przykład. Albo snomy, zależy kto przegra, jak mówię. Ja sobie zrobię niegrzeczną rzecz. Wy tak nie róbcie.
No, przeszkadza mi!
<laughs> Wcale nie.
No idź stąd! Tak się nie robi. No co za chuj jebany.
Zasłona dymna. <laughs> Ale kto oszukuje?
Nie!
O czym ty mówisz w ogóle?
Tak się nie robi. Ja wiem, że mistrzowi się przeszkadza, ale
Mhm. Już mówiłem, znajdź mistrza.
to jest oszustwo.
Śmieszny pomysł mam.
A to był doping. Będziesz później badany na doping.
Słyszysz? Skończ. Ten kto przegra, to się pochyli, że niby loda robi, a druga osoba zatrzyma nagrywanie. Ciii. Tego nie było słychać na pewno. Nie?
Chujowy komputer masz, bo przy przejściu się zacina.
To przez to, że są dwa monitory.
Tak.
Takiego można też przeskoczyć? Myślałem, że tylko się schyla.
Mhm.
I wszystko jasne.
A widzisz, nie jesteś mistrzem gry, to nie wiesz.
On po prostu mi nie powiedział, tak samo jakbyś kogoś pierwszy raz, wiesz, do Tekkena zaprosił, żeby pograł. I on nie zna żadnych kombinacji, tylko klika po prostu cokolwiek, a ty mówisz, i go zabijasz.
No ja tak miałem pierwszy raz w Tekkenie.
Ja pamiętam, że do Zita przychodziłem jakieś takie podróby grać, co były na Game Boya, nie? Ja pierdolę, ten coś klika, zabija mnie, a ja tak maszuję jeden przycisk, ale zdarzyło się, że wygrałem nawet. Pierdolnij się tu gdzieś, pierdolnij się.
Jak jechałem na zawody, to grali w Tekkena i
Kurwa. No. Jak było.
nikt nie mógł przejść jakiegoś tam finałowego bossa, już nie pamiętam co to był, jakiś taki zeusowaty.
A ty wszedłeś i napierdalałeś krzyk.
No dali mi PSP, nakurwiałem i wygrałem za pierwszy.
No i co dostałeś? Też loda?
Odznakę dobrego pacjenta.
Naklejkę taką w sensie.
Tak.
No to też przyjemne. No. Coś ci idzie za dobrze, czekaj.
Po prostu mistrz tej gry.
Zła zasłona. Nie no tak to samo możemy, ja się już... Ja nie wiedziałem, na co się pisze.
No, nabiję ci 10 minut, będziesz miał reklamy.
O, fajnie. Dobra, to możesz grać w sumie. Jak wam się podoba taka duża kamerka, to możemy więcej nagrywać rzeczy, na przykład właśnie wstawimy to dotyczące nagrody. No, spoko będzie. Tu w ogóle jakiś Rambo Bambo napierdala. Co on robi, ten człowiek komputerowy?
Triki za trik. O kurwa. Chciałem się...
Ja nie wiem, patrz, co on zrobił. Przyjrzyjcie się, tu, tu, o.
To, co zaraz ty będziesz robił mi.
Jeszcze jest szansa, bo tu wygrałeś, a może w drugiej nie wygrasz. I wtedy będzie dogrywka. Dobra, myk. Lecimy z koksem. Albo z węglem w sumie, bo <laughs> dinozaury zmieniły się w ropę, węgiel. Ale blisko byłem.
Zgredzio approves.
Był gdzieś. Nie, a gdzie jest Gredzio? Czemu Zgredzio z tobą nie mieszka? Gredzio nie może, bo myje naczynia. Na przykład. Ktoś pytał.
Zgredzio by się z mamą wprowadził, na każdym odcinku by było słychać, jak się drze.
Gredzio! Nie, Dawid! No tak robi. A nie możemy krzyczeć, bo ludzie są starzy i będą krzyczeć wtedy, a my powiemy, że a my krzyczeliśmy wcześniej, a my krzyczymy teraz. Co wtedy? Dobra, ile muszę? 2600 pobić, tak? Nie, nie, bo to jest druga runda, to nie muszę cię pobijać.
O.
Wystarczy, że ty zjebiesz gdzieś przede mną teraz.
No dobra, dobra.
No pierwszą rundę wygrałeś ty, jak teraz wygrasz, no to klękam. A już tam poczuł... Kurde, tutaj taki dreszczyk emocji lekko można powiedzieć, że był w moim ciele, był.
I nie będę mówił.
No jak będziesz miał zajęte usta, ciężko będzie.
No, no, no. I to też o tym ciele zresztą. Będzie trzeba dać plus 18. Dużo tu przeklinaliśmy, to chyba nie zarobimy, nie?
No mogło się zdarzyć parę razy.
To dajcie tam jakiegoś donata, bo na chleb brakuje.
Założymy Patronite'a.
O. I że ten...
Jak nie będzie
Kurde, to po co ja to kliknąłem, no?
2000 złotych dziennie, to nie będzie odcinków z Terrarii nigdy.
Dobra. Graj. O, właśnie. Nigdy więcej Terrarii nie będzie.
1200 było, tak?
Tak.
Easy peasy.
Teraz to sobie możesz, bo tu jest łatwo. Nagrasz. Patrz. Nie zapamiętaliśmy dokładnego wyniku. I jak mnie na przykład nie pobijesz o jeden ten kratkę, to co wtedy?
To wtedy po odcinku będą nagrody. Bo zobaczymy na odcinku.
A to trzeba na odcinku, póki kamerka duża. Gdzie mnie? Tu jest. Dzień dobry. No i nie wiem, kiedy to wstawimy tak samo, bo jak widzicie, gramy w grę multiplayer bez internetu. Dobrze jest, muszę przyznać.
To jest najciekawsza gra multiplayer, jaka ostatnio wyszła.
Najlepsza? Potwierdzam. No, co teraz zrobisz? Kaktusika takiego.
Dobra, dobra, przypierdolę, ale na pewno nie teraz.
Zielony. W ogóle Zok, przypomniało mi się, jak Zoku opowiadał o kaktusach na odcinku Sterapada, jakie to są wspaniałe rośliny. <laughs> Bo one sobie tak żyją, takie te właściwości ochronne mają, czy jak to tam się przystosowały skurwole. Tak się cieszył tymi kaktusami, że aż po prostu no, chciało mi się płakać jeszcze. Że chłopak znalazł coś, co kocha w życiu. Są to kaktusy. Nie kutasy, kaktusy.
Bo są zielone. Wszystko wyszło na jaw.
Dobra. Było 260.
<laughs>
No i ty kurwa.
Jedziemy dalej.
No bo wiecie, u mnie w domu było dużo pieniędzy, nie? Miałem internet, grę internetową bez internetu nie grałem. Snowman znowu z pieniędzmi, no ciężko. No, nigdy nie było, żeby opłacić internet. Znowu mu to. Nigdy nie było, żeby opłacić internet.
Dobra, no, nieważne.
Chłopak po prostu siedział i strzałka w górę, strzałka w dół, strzałka w górę, strzałka w dół. No i ja teraz też muszę w dół. Witam, żegnam, dobranoc.
Takie życie.